Automaty do zatwierdzania kart i ich zagrożenia. Jednym z dostępnych sposobów, żeby radzić sobie z BDO i ilością czasu, który należy mu poświęcić, są proponowane przez szereg firm rozwiązania ułatwiające pracę, w tym automatyzację procesów. Są nawet takie i są reklamowane, które umożliwiają automatyczne potwierdzanie transportu dla transportującego każdej jednej karty. Niesie to za sobą pewne zagrożenia uczestniczenia w nielegalnym obrocie odpadami. Tak się bowiem składa, że firma, która transportuje odpady, nie musi zgodzić się na to, żeby zostać umieszczoną na karcie przekazania odpadów dowolnego innego podmiotu. A więc jeżeli jako nierzetelny przedsiębiorca zauważyłbym lub wszedłbym w posiadanie wiedzy, że jest firma transportowa, która korzysta z tego oprogramowania, mógłbym dowolne swoje transporty w wybrane przez siebie miejsca legitymizować środkami transportowymi tamtej firmy, wystawiając na nią kartę i zostałyby one potwierdzone. Więc z perspektywy prowadzącego transport odpadów ważne jest bardzo, żeby weryfikować, czy karta, która zostaje potwierdzona, nie została nam przypadkiem podrzucona przez inny podmiot.